Michał Adam Wolski. Uśmiech. Płatkami śniegu zdobisz włosy, gdy patrzysz w niebo, gdy się śmiejesz. A płatki lubią twoje ciepło, tak jak ja ciebie. Mała dziewczynka w płatkach śniegu chce znaleźć dni dawniejszych pamięć. Ale choć śmiejesz się do śniegu, śmiejesz się dla mnie. Ten pierwszy śnieg obudził w tobie pragnienia dawno zapomniane. Ten pierwszy śnieg stopnieje prędko, a ja przy tobie pozostanę. Dla tych śmiejących zawsze oczu, dla tych dołeczków na policzkach. Śmiej się do śniegu, albo dla mnie, bo wtedy jesteś taka śliczna. Czytał Bogdan Dmowski.